Witajcie kochani. Ja sobie troszeczkę inaczej zaplanowałam ten dzisiejszy dzień. Melduję się do Was jeszcze dzisiaj, chociaż już jest dosyć późno, ale chciałam Wam powiedzieć kilka słów, bo ja wczoraj byłam już tak padnięta, że nawet nie zwróciłam uwagi, że po prostu ucięty jest vlog. Nie pożegnałam się, nie przywitałam się i dopiero dzisiaj to zauważyłam, jak już był w ogóle filmik przerenderowany, że tak <laughs> głupio trochę wyszło, ale ja naprawdę byłam już tak wczoraj zmęczona, mieliśmy tak dużo pracy w lodziarni. Także nawet nie zrobiłam wczoraj zdjęć deserów. Dzisiaj poszłam troszkę wcześniej i miałam taki plan, że zrobię zdjęcia deserów, a potem gdzieś Was zabiorę w jakieś fajne miejsce i Wam coś pokażę, coś może poopowiadam, ale niestety też nie wyszło, bo mieliśmy nawał, po prostu nas napadli. Było tak dużo ludzi, że nie chciałam zostawiać Grzegorza samego, no, no nawet nie ma o czym mówić. Ja jestem w tej chwili tak padnięta, że musiałam już, no, którą mam teraz godzinę, już Wam mówię. No jest w tej chwili prawie dziewiętnasta. Wróciłam przed chwilą do domu, on jeszcze tam został, bo w tej chwili już nie będzie takiego stresu i posprząta trochę, a ja już nie miałam siły. Po prostu mi się już nie chciało. <laughs> Ja już wypadłam z tego trybu, wiecie, że się pracuje regularnie, dużo godzin, ciężko, no bo mieliśmy te miesiące takie, jakie mieliśmy, więc w tej chwili trzeba się znowu trochę sprężyć. A pracownicy na razie jeszcze nie bierzemy, na razie sobie we dwójkę radzimy, tak myślę, że w czerwcu dopiero wróci nasza pracownica znowu do pracy i no, już to będziemy przynajmniej we trójkę. No i co Wam chciałam powiedzieć? Poczekajcie, bo coś Wam chciałam powiedzieć. Um, y, um, wiecie co, bo ja mam taki pomysł, nie wiem, nie wiem, czy Was to zainteresuje, ale może tak, bo mam znajomych, którzy są tutaj, że tak powiem, różny okres czasu, nie? Jedni są kilka lat, drudzy kilkanaście i każdy ma swój jakiś bagaż doświadczeń i, i historie są różne. Więc zrobiłam sobie taki ala wywiad, można powiedzieć, żeby chciałabym każdemu zadawać te same pytania i żeby oni opowiadali swoją historię. Nie wiem, czy Was by coś takiego interesowało, bo wiecie, jest, każdy może mieć zupełnie inne doświadczenia. W, to jest... Przepraszam, się nie mogę trochę <laughs> za bardzo skupić, znowu jestem wykończona, ale wiecie, co mam na myśli. Więc może Wy macie jeszcze jakieś od siebie pytania, które mogę wciągnąć na tą listę. Ja Wam nie będę mówić, co ja przygotowałam, żeby Wam nic nie sugerować, ale jeżeli ktokolwiek z Was, bo nie wiem, bo tak nie, nie każdy komentuje na, na kanale, ale jeżeli ktoś z Was ma jakieś pytania i Was coś interesuje szczególnie, to napiszcie mi może pod tym filmikiem.
Ja sobie wtedy przejrzę to i, i wpiszę na listę, jeżeli akurat takiego pytania nie mam. Ja Wam powiem tylko tak ogólnikowo, wiadomo, ile ktoś tutaj lat jest, jaką przebył drogę zawodową, jakie ma doświadczenia z Austriakami, jacy są Polacy. No wiecie, takie, takie różne, niektóre dosyć prywatne pytania. Nie wiem, czy każdy będzie chciał na każde z tych pytań odpowiedzieć, ale mam nadzieję, że, się, że część się zgodzi. Um, jeżeli, jeżeli na tym kanale są też jacyś widzowie, bo wiecie jak to jest? Ja wiem, bo mi się wyświetla w statystykach, że tutaj mam też widzów z Wiednia czy z Austrii, ale oni mi o tym nie mówią. I podejrzewam, że niektóre są, może osoby są takie, które nie chcą, nie chcą, żebym, żebym wiedziała, że mnie obserwują. Nawet mogę podejrzewać kilka osób, które się tutaj znajdują, <laughs> ale nie jest to nic złego. Ale tak jak mówię, jeżeli są osoby śmiałe i chciałyby odpowiedzieć na te pytania, to niech się do mnie zgłoszą. Możemy zrobić coś takiego a la wywiad. Niekoniecznie muszę twarz pokazywać. Bo wiecie jak to jest, możemy się przejść na spacerek, usiąść na ławce, ja będę pokazywać tam jakieś inne widoki i ktoś będzie opowiadał swoją historię, bo to jest i też dla tej osoby fajna pamiątka, bo kiedyś po latach też może wrócić do tego filmu i zobaczyć, jak zmieniało się jego myślenie, jakieś tam marzenia, które się spełniły, które nie. Ja też się poddam temu testowi <laughs> prawdy, ale to za jakiś czas, nie? Żeby to tak, nie chcę o sobie za dużo mówić, bo nasz kanał jest jeszcze taki młody, więc to nie jest czas na to, żebyśmy o sobie my opowiadali w tej chwili. No, ale wydaje mi się, że to takie dosyć ciekawe chyba, nie? No co o tym sądzicie? Może znajdę na początek kilka, cztery, pięć osób, bo mam, mam takie pewne propozycje już na oku. No jakby Was to zainteresowało, no to dajcie mi znać. A jeszcze a propos dzisiejszego dnia w lodziarni, to słuchajcie, to były takie jaja. Co chwilę wchodziły, wiecie, znaczy jacyś tam stali klienci też, którzy już znają nas od dłuższego czasu i sobie, wiecie, tam jaja robili, że w ogóle kolejka ciągnie się gdzieś tam do apteki i wchodzili, a, to, a za mną stoi jeszcze tyle osób. Liczyli, bo wiecie, co mieli czas, nie? Więc liczyli, ile osób gdzieś tam jest y, do, do końca kolejki, albo niektórych mi było żal, bo naprawdę się nastali tyle czasu i wiecie, tam dwie osoby, ktoś tam po dwie kulki loda i stał nie wiadomo ile, bo nam się wydawało, że ta kolejka nie ma końca, tak jak, tak jak ja tam, Grzegorz już przede mną, wiadomo, był sam tam pas godzinę czy półtorej, zanim ja tam doszłam do niego. I później do samego końca non-stop, non-stop, non-stop ludzie, no cudownie jest, wiecie co, po tych miesiącach nieróbstwa i i tej takiej, takiej depresji, nie? Bo ja już prawie depresję miałam. Ja Wam powiem tak, że im bardziej zmęczona jestem, tym bardziej, tym się lepiej czuję. W sensie, że nie sport, bo sport to mnie nie, nie, tak, tam nie, nie, nie bardzo, ale wiecie, jak jestem zmęczona fizycznie, jeżeli chodzi o pracę i wiem, że coś zrobiłam i że to tak jakby nadało sens temu dniowi, dniu, sens temu dniu czy dniowi, nie wiem, no, no to, to jakoś tak się lepiej czuję pod wieczór. A najgorsze są właśnie te dni, kiedy były tak wstajesz, tak taka mama łyga i nie masz planu na dzień, jeszcze za oknem leje, kasy coraz mniej, nie wiesz, jak tą kasę zarobić, no bo co, co zrobisz, no jest jak jest, nie masz na to wpływu. Rząd nam dał takiego cukiereczka na dwa miesiące, że nas trochę dofinansował, ogólnie ci, co mają działalność, dał nam taki zastrzyk pieniędzy, no nie jakieś tam wielce ten, ale, no ale dobra. Teraz dostajemy do, chyba na razie jest przedłużone do maja, że dostajemy takie wsparcie tysiąc euro miesięcznie. To jest całe wsparcie od państwa w tej chwili. tysiąc euro miesięcznie, gdzie słuchajcie, nawet nie starcza na podstawowe opłaty w lokalu. Dobrze, teraz się sezon zaczął, to już nie mówię, to już jest coś innego, no bo wiadomo, już w tej chwili będzie można się jakoś odbić. Ale te wszystkie miesiące, kiedy było zamknięte, jak dostawaliśmy po tysiąc euro yy, i, i tak czy tak musieliśmy otworzyć lodziarnię i tam, wiecie, sprzedawaliśmy też te polskie pierogi i tam czasem ktoś jakieś boksy lodów kupił, ale to było, to było, to nawet, słuchajcie, te tysiąc euro od państwa, no i to, co tam człowiek trochę zarobił, ale, ale to taka ogromna niewiadoma, bo to też wszystko było od pogody um, zależne. Poza tym no, zimowe miesiące, no to co, na co można liczyć, prawda? No, także ci, co mają działalność gospodarczą i z tego się utrzymywali przez te miesiące, no to, no to też im współczuję, no, no niestety. No, teraz jeszcze coś gadają o tej kolejnej fali, o, no, nawet już nie chcę myśleć. Dobra, ale koniec tematu, bo już ciągnę znowu w dół. No, także w tej chwili sobie już nie, też nie chcę mi się nic gotować, więc zamówimy sobie coś do jedzenia. Grzegorz za chwilę powinien przyjść. No. Tak teoretycznie powinniśmy mieć do osiemnastej otwarte, ale przed dziewiętnastą nie, da, nie, dam, nie dajemy rady zamknąć. Jeszcze cały czas ludzie przychodzą, ale, a my jeszcze nie chcemy wydłużać o, o, czasu pracy, tylko zrobimy od przyszłego tygodnia w sobotę, w niedzielę już do dziewiętnastej, zrobimy godzinę dłużej, a potem już do dwudziestej, dwudziestej pierwszej, już maj, czerwiec, będziemy sukcesywnie przedłużać otwarcie.
No i mm, mam nadzieję, że dzisiaj mieliście fajny dzień, że mieliście ładną pogodę. <laughs> Wiecie co, to jest taka trochę ironia losu, bo u nas jak jest piękna pogoda, to znaczy duży, duży zapieprz w pracy. Innych piękna pogoda to znaczy piękny dzień, wycieczka za miasto, spacerki i tak dalej, nie? Także na dzisiaj to tylko tyle. Chciałam się z Wami przywitać i od razu pożegnać. Życzę Wam miłego wieczoru jeszcze. Obejrzyjcie sobie jakiś ciekawy film, zróbcie sobie może jeszcze jakiegoś drineczka przed spaniem. Ja sobie dzisiaj walnę drineczka. Chciałabym na koniec jeszcze pozdrowić Marty w biegu i Monię z kanału Rodzinka M za pomoc w podjęciu pewnej decyzji. <laughs> Dziewczyny chyba zostawię po staremu tak jak jest. Też córka mi tam namawia do drobnej zmiany, ale chyba zostawię tak jak jest. Dzięki Wam, dziewczyny, za wsparcie. Dobranoc. Pa! Wiecie co, dostałam e... z czekolady brudne. <laughs> Jeszcze taka krótka dogrywka. Dostałam dzisiaj zjebkę od siostry za filmiki na kanale. Mówi mi tak: słuchaj, kto chce oglądać jakieś tam testy Oreo, albo kogo obchodzi, że co ty sobie kupiłaś, jakiś płyn do, do płukania, <laughs> albo jakieś inne pierdoły. No i co? I kogo to obchodzi? Ja wiem, że to były pierwsze filmy, no ale tam, tam też były jakieś wejścia, były komentarze i ja już nie wiem, jak przyglądałam kanały innych dziewczyn, no to w sumie też tak o wszystkim opowiadają, nie? No, w każdym razie siostra mnie zrypała, powiedziała, że jej się w sumie najbardziej tam prasówki podobają, ale stwierdziła, że kanał się rozkręca, więc chyba jest nadzieja, że moja siostra y, y, pokocha nasze występy. <laughs> No, także y, y, rodzinka zawsze wspiera, nie? Siostra, kocham Cię! <laughs> Sprzedałabym ją, ale jest za stara.
Łapki, łapki w górę, łapki aż do chmurek.